Hej, hej! No dobra, to podsumujmy informacje o klonowaniu, jakie otrzymaliśmy na przestrzeni wielu, wielu lat i na przestrzeni wielu filmów i seriali Star Wars. No zresztą nie tylko filmów. Skoncentrujmy się na odpowiedzi na pytanie, dlaczego Omega, a dokładnie jej krew jest ważna i co łączy ją z Grogu, z Palpatinem i ze Snoke'iem. Będzie też trochę moich wyjaśnień i mojego rozumienia tematu, a nie tylko fakty, ale mam nadzieję, że trochę wam to rozjaśni kwestię klonowania w Star Wars. Jakie informacje mamy na chwilę obecną i jak to się wszystko łączy i jak dzięki robocie Filoniego zaczyna się nam całe to uniwersum z klonowaniem, z Thrawnem, z sequelami, z powrotem Palpatina łączyć w jedno. Gotowi na pospinanie całych Gwiezdnych Wojen? No to jedziemy. Zacznijmy od tego, że bardzo trudno jest sklonować osobnika czułego na moc. Wiemy to już od czasów Expanded Universe i nie będę teraz wnikał w to, co sobie tam Timothy Zahn w pierwszej, najstarszej trylogii Thrawna na początku lat 90. powymyślał. W każdym razie nie da się po prostu stworzyć sobie na zawołanie armii klonów Jedi. Dlatego też Wielka Armia Republiki składa się z klonów Jango Fetta. Jango Fett, no wiadomo, bardzo sprawny łowca nagród, ale jednak nie czuły na moc, no bo to wiecie, każdy się zastanawiał nad tym, to dlaczego sobie nie sklonowano i nie stworzono całej armii rycerzy Jedi. Było 10 tysięcy Jedi w galaktyce, no to dlaczego przed wojną sobie nie machnięto, nie wiem, miliona, tak? Doskonałych wojowników czułych na moc, doskonałych Jedi. Okazuje się, że no klonowanie osób czułych na moc, klonowanie Jedi jest w Gwiezdnych Wojnach jakby niewykonalne, przynajmniej na razie. Za kontakt z mocą odpowiadają midichloriany. To one stanowią taki przekaźnik łączący danego osobnika z mocą, no i jest jasna korelacja między ich ilością w organizmie a potencjałem użycia mocy. To nie znaczy od razu, że ten, kto ma ich mało, nie może korzystać z mocy, a ten, kto ma ich bardzo wiele, od razu będzie bardzo potężny, ale ilość midichlorianów oznacza właśnie pewien, nazwijmy to, talent do użycia mocy. Ktoś, kto ma ich wiele, a nie będzie uczył się, jak ten swój dar wykorzystać, nie będzie z automatu dobrym Jedi. Jak kiedyś to porównywałem, to tak jak z nauką gry, nie wiem, na przykład na pianinie. Talent pomaga i oczywiście dzięki talentowi można stać się najlepszym pianistą na świecie, ale nikt nie został pianistą, nawet ten z najlepszym talentem, kto przez wiele lat nie ćwiczył po wiele, wiele godzin dziennie. Tak też było w Gwiezdnych Wojnach, czy tak też jest w Gwiezdnych Wojnach w przypadku na przykład Sabine. Mandalorianka nie ma wielu midichlorianów, ale trenuje i w końcu udaje jej się wykorzystać moc. Ja wiem, że to tam możemy się czepiać, że w serialu to zostało pokazane trochę za szybko i tak dalej, no ale idea jest właśnie taka. Midichloriany są, jak powiedziałem, w każdym organizmie i zapewniają nie tylko łączność z mocą, ale też w ogóle życie. Jak dowiadujemy się w Bad Batch, wraz z klonowaniem spada liczba midichlorianów i myślę, że, i to jest mój wniosek, że to właśnie dlatego też spada wydajność klonowania na Kamino z materiału Jango. No bo właśnie z każdym kolejnym klonem spadała liczba midichlorianów, a jak powiedziałem, bez nich nie ma nie tylko mocy, ale też i życia, a materiał oryginalny pobrany od Fetta wyczerpywał się. Wiecie, to trochę tak jakby robić ksero z ksera, nie? Z każdą kolejną kopią nadruk trochę blaknie. Kaminoanie zatem i inni klonerzy z Republiki, no bo jak wiemy, Kamino produkowało armię, ale jak widzimy w Bad Batch, to nie byli jedyni specjaliści, którzy się zajmowali klonowaniem. Prowadzili liczne eksperymenty, aby jakoś pogodzić klonowanie jednostek z tą właśnie kwestią midichlorianów. Możliwe, i to jest kolejne moje domniemanie, że skoro midichloriany znajdują się w każdej żywej istocie, no to stąd zainteresowanie Imperium klonowaniem wielkich stworów, jak Bestia Zio czy ten Mega Sarlacc, którego widzimy w drugim odcinku trzeciego sezonu Bad Batch. To eksperymenty, które miały poprawić wyniki klonowania na ludziach. No i teraz cała na biało wchodzi Omega. Przypomnijmy sobie, kim ona w skrócie jest. Jest to czysty, że tak powiem, klon Jango Fetta bez modyfikacji, takie jak pozostałe zwykłe klony, no tylko z jakimiś tam modyfikacjami specjalnymi. Oczywiście, no wiadomo, w wyniku modyfikacji genetycznej zmieniono płeć, a o innej zmianie niewiele wiemy. Dziewczyna jest tym samym podobna do pozostałych członków Clone Force 99, czyli Bad Batch, którzy byli jakoś tam pozmieniani. Wiecie, Wrecker był silny, Hunter miał poprawione zmysły, Tech miał inteligencję i tak dalej. Jaką zmianę ma Omega? Tego, jak mówiłem, na razie nie wiemy. A może jest to właśnie coś związanego z midichlorianami? Może Nala Se, czyli wiecie, ta Kaminoanka jej wszczepiła midichloriany, myśląc, że no zobaczymy, co będzie. Z racji braku przyspieszenia wzrostu Omega też jest starsza niż pozostali członkowie Bad Batch, choć zdecydowanie na to nie wygląda. A teraz przeskoczmy do Palpatina. Palpatine pragnie potęgi i nieśmiertelności, to jasne. Dlatego zależało mu na przyciągnięciu na swoją stronę Anakina Skywalkera. Skoro Anakin Skywalker miał największą liczbę midichlorianów, to Palpatine próbował stworzyć z nim diadę mocy, aby no razem mogli tworzyć życie. A generalnie pewnie chodziło o to, że Palpi wyssałby całą energię z Vadera, aby samemu stać się najsilniejszym. Jednocześnie nie zdawał się tylko na jeden plan uzyskania nieśmiertelności, no i pracował też nad klonowaniem. Stworzenie diady mocy z Vaderem, jak wiemy, no za bardzo nie wyszło, no więc Palpatine finalnie musiał próbować swoich innych planów, w tym tych z klonowaniem, aby wrócić do życia. I tutaj zatrzymajmy się na chwilę. Bo z tego, jak ja to rozumiem, to prace nad klonowaniem szły dwutorowo. Z jednej strony Palpatine chciał sklonować samego siebie, no ale nie bardzo to wychodziło. Z drugiej strony specjaliści od klonowania w Imperium pracowali nad tym, aby przeszczepiać midichloriany. Jedna opcja docelowo miała stworzyć doskonałe naczynie dla Palpatine'a, a druga opcja miała za zadanie dać mu tyle midichlorianów, ile nie miał jeszcze nikt przed nim, doprowadzając do nieograniczonej potęgi. Myślę, że okazało się szybko, że stworzenie dokładnej kopii Palpatine'a nie przynosiło rezultatów, ale pozostałością tych eksperymentów jest na przykład ojciec Rey, który, jak wiemy, był niezbyt czuły na moc. I tutaj pojawiają się eksperymenty pokazane w Bad Batch. Zobaczcie, od każdego klona pobierana jest krew i do tej krwi dodawane jest coś, nie wiem, może krew innego Jedi z midichlorianami. I okazuje się, że każda próbka wykazuje w testach, że po pewnym czasie liczba midichlorianów w próbce spada, z wyjątkiem próbki krwi Omegi. Być może dlatego, że sama Omega ma już w sobie pokaźną liczbę midichlorianów i na tym polega jej modyfikacja. Możliwe też, że podobne właściwości wykazuje Grogu, który może być, i tutaj moja kolejna teoria, klonem Jody z czasów jeszcze przed Mrocznym Widmem. Może Grogu, wiecie, to taki prototyp, taki początek badań, które potem zostały trochę zawieszone, no bo chociażby Kaminoanie produkowali armię klonów i ta armia klonów potrzebna była relatywnie szybko. A skąd pochodzi krew z midichlorianami do testów? Kilka lat po wydarzeniach w Bad Batch grobowiec z zakonserwowanymi Jedi odkrył Kenobi i to widzimy w serialu Kenobi. Może do eksperymentów z klonowaniem używano właśnie preparatu z tych jakby zakonserwowanych Jedi? Może właśnie po to oni byli przechowywani? No i oczywiście te próby klonowania szły rozmaicie na przestrzeni lat. Nazwano je projektem Necromancer i interesował się nimi jeden z imperialnych watażków, Gideon, no czyli ponad to było 30 lat po Bad Batch, nie? I Gideon postanowił zawłaszczyć sobie wyniki tego projektu i rozwijać go na własną rękę, docelowo, aby sklonować siebie, dając sobie też możliwość korzystania z mocy. Rada Moffów w Mandalorianinie debatowała nad tym, jak działać na rzecz wskrzeszenia Palpatine'a, podczas gdy Gideon miał swój własny plan na użycie wyników projektu Necromancer. I tutaj chyba najciekawsza teoria. Pamiętacie skrzynie, jakie miał na Peridei Thrawn i które załadował na swój krążownik? Może dzięki magii Sióstr Nocy w skrzyniach tych są klony, które spełniają założenia projektu Necromancer. To znaczy są to klony w jakiś sposób czułe na moc. Przypominam, że Sidious także się interesował magią Sióstr Nocy i wtedy konszachty z matką Talzin skończyły się zabraniem Maula, ale pewnie Sidious, Palpatine znaczy, nie porzucił zainteresowania i w jakiś sposób nakazał Thrawnowi na przykład rozwijanie tego tematu.
Jak wiemy, siostry nocy potrafiły wskrzeszać i tworzyć swego rodzaju zombie, i to używając do tego swojej magii sióstr nocy, która, jak wiemy, była taką trochę odmianą ciemnej strony. Może też wraz z alchemią Sithów i badaniami nad klonowaniem to właśnie stanowi brakujący element układanki, który ma sprawić, że Palpatine jakoś wróci.
We've decoded the intel from the First Order spy, and it confirms the worst. Somehow Palpatine returned.
Jak wam się podoba ta teoria? Oczywiście zostawcie w komentarzu swoje domniemania, bardzo chętnie je poczytam. A tymczasem uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.